Cześć, witam w laboratorium metrologii. W moje ręce wpadł w końcu ZOYI ZT 703. Multimetr, oscyloskop i generator w jednym. Czy naprawdę jest taki dobry, jak zachwalają internetowe recenzje? Przyjrzyjmy się choćby oscyloskopowi. Przy czułości 1 V na działkę i bez podanego żadnego sygnału, popatrzcie, tutaj względem zera już jest jakiś offset <laughs> niemalże pół volta. Jeżeli ja tą czułość zmienię, dam 2 V na działkę, to już mamy około 1 V przesunięcia względem zera bez sygnału i tak dalej. Dla 5 V jest to już 2,5 V. Czym to skutkuje w pomiarze? Ustawiłem sobie teraz sinus plus minus 1 V i popatrzcie, dla czułości 1 on wskazuje plus 1,5, minus pół volta. A więc jakiś sztuczny offset tutaj występuje. Pytanie, czy kalibracja tego urządzenia mu pomoże? Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tego przyrządu, dowiedzieć się, dlaczego nazywam go żabką i obsługuję go takimi kombinerkami, to zapraszam na premierę filmu w niedzielę 16 listopada o godzinie 19. Do zobaczenia na żywo.